Witajcie, drogie dzieci. Jestem strażnik drzewa, tego niezwykłego, magicznego drzewa, które spełnia życzenia tylko tych, którzy naprawdę wierzą w magię świąt. Moja historia zaczyna się w małym, zaśnieżonym miasteczku, gdzie pewnego dnia zdarzyło się coś niezwykłego. Dawno temu pewien chłopiec napisał na karteczce swoje marzenie. Prosił nie dla siebie, ale dla swojego chorego brata. To drzewo, wzruszone jego dobrym sercem, postanowiło spełnić jego życzenie. Od tego czasu życzenia pełne miłości i troski o innych nabierają tutaj magicznej mocy. Ale pamiętajcie, moje drogie dzieci, magia tego drzewa działa tylko wtedy, gdy wasze życzenia płyną prosto z serca. Czy jesteście gotowi, by stworzyć własne drzewo życzeń? Zadanie na dziś. Stwórzcie razem z rodziną własne drzewo życzeń. Napiszcie lub narysujcie swoje świąteczne marzenia na małych karteczkach. Ozdóbcie je i zawieście na gałązce lub na choince. Pamiętajcie, by w swoich życzeniach uwzględnić dobro innych. Nie zapomnijcie, że czas świąt to również czas myślenia o innych. Może w swoich życzeniach wspomnicie kogoś, kto potrzebuje trochę więcej radości w te święta? Dziękuję, że dziś odwiedziliście moje magiczne drzewo. Do zobaczenia jutro w kolejnej opowieści.